Cześć, witam was bardzo serdecznie w trzynastym odcinku z Call of Duty Ghosts. I w tym odcinku rozgrywamy sobie misyjkę Koniec drogi, w której to przedostaniemy się do fabryki uzbrojenia i sprawdzimy, co buduje Federacja. Także brzmi ciekawie, więc ruszajmy, poziom trudności normalny.
And through it all, hanging over me like a black cloud, was Rorke. We destroyed an oil platform, lured away an entire fleet, sunk a destroyer, and I was still wondering one thing. Where's Rorke? Here? Ahead of us? Waiting? Is that good? A ghost. What happened to him? There was something in that factory, something the Federation never wanted us to see, and we were about to find out exactly what it was.
No. Ja to już prosto spod prysznica trafiłem prosto pod kamerę, więc trochę jeszcze łeb mam mokry. Ale mam nadzieję, że to nie będzie w niczym przeszkadzało. Poza tym, że pewnie mi się włosy świecą trochę.
Got two contacts approaching low.
Ale to olać, olać temat. Klimatycznie będzie przynajmniej, bo deszcz tutaj pada. Dobra, mamy kosę. To skradanka jakaś znowu. Z zaskoczenia, z zaskoczenia dostali.
They're down. We're moving to entry A.
Aha, czyli znowu pistolecik z tłumikiem. Remington, co?
Scarecrow, we have eyes on the factory. Over.
Tony Badger to jest.
Roger. Make your way into Black Zone.
Nie wiem, nie rozpoznaję nawet tych broni.
Copy that. Approaching entry. Keegan, we're at entry A. Check. We're ready at entry B. Copy. Moving. Regroup fifty meters. We see you. Moving to R V.
W Ghosta grałem bardzo mało.
Hold. Tango.
A jak już grałem w Ghosta, to grałem w...
He's yours. Quiet.
To takie ala zombie w sumie, nie? W ogóle pewnie pod koniec kampanii też sobie ogramy to zombie, nie?
On you.
Tam, tą pierwszą mapę, bo innych nie mam, a kupowanie D L C mija się z celem, jak ogrywamy tylko i wyłącznie kampanię, to, to bez sensu, żebym kupował specjalnie D L C po to, żeby
Take him. Let's move. Kick will handle perimeter and security. Nothing and no one gets through. And no one gets out either.
po to, żeby po prostu sobie te zombie, zombie poprzechodzić, nie?
Everyone else, we're moving left to infill and then to Black Zone.
Się jeszcze wysłowić nie mogę, bo nierozgadany jestem w ogóle. Spokojny dzionek, dzisiaj się rozgadać muszę. Dobra, um...
Through here.
No właśnie, pewnie przejdziemy sobie tą pierwszą mapę, zobaczymy, czy w ogóle uda mi się przejść za pierwszym podejściem.
Target's ahead. Get a target.
Tam trochę grałem na tym trybie, nie ukrywam.
Logan, we're on you.
I tam większość rzeczy odblokowane mam normalnie, więc łatwiej będzie z lepszym uzbrojeniem, nie?
Take the shot. All clear. I got right.
Dobra. Nasi się postarali tym razem. Nie wyszła totalna klapa.
Grabbing his security badge. Got one.
On the door.
Trochę mam wrażenie, że to jest ciemno.
Two ahead.
Drop him.
Clear to move.
No powiem wam, że moi ogarnęli tutaj. Teraz ja nie zdążyłem strzelić nawet.
Keep your eyes out. Kick, how are those cameras coming? Merrick, eyes on your next zone. Lots of targets, no good advantage. We'll make our own advantage.
Kurde, to jest to. Automatyka, nie? Tutaj, w, nie wiem, czy w Polsce takie coś jest, ale wiem, że tutaj w Holandii też takie coś już jest, że te wózki same jeżdżą, nie?
Multiple routes, split up, sweep and clear. Go.
Wszystko za pomocą robotów już.
Logan and I have the right side handled. Get down. Wait for a clear shot on this guy.
Flashlights down.
Take him.
Top clear.
No drugi jeszcze.
Bottom clear.
Right's clear.
No właśnie. Nasi.
Kick, we've reached the south vault door. It's a big one.
To jest takie drzwi półokrągłe.
Whatever's in there, they want to keep it safe. No cameras in black zone. You're on your own inside. Starting override procedure. Heading in. Multiple tangos, go hot! Keep moving! More contacts! Structure at ten o'clock! Target at eleven o'clock.
Dobra, coś mnie tu obija z boku jeszcze. Jakiś fagas. To on. Chyba. Nie, tu jeszcze ktoś jest.
Watch the left flank.
I see him.
No gdzie on jest? Ktoś mi w plecy strzelał, kurczę i...
Hey, check your fire.
Cały czas go nie mogę dopatrzeć tutaj nigdzie.
Target down.
Merrick.
Chatter on enemy comms sounds like you're still clear.
Ale pod celownik to ty mi nie wchodź, proszę cię.
Copy, Kick. Scarecrow, we're inside Black Zone.
Chociaż o tyle.
We're seeing what looks like rocket components.
Dobra.
Solid copy. Continue searching.
O, wreszcie się jasno zrobiło.
Pressure lock door. This must be it. Kick!
Roger.
Bingo.
Shit.
Looks like some kind of satellite. With a hell of a weapons package. Scarecrow, we found it. Looks like space-based weaponry.
Copy, actual. Pipe a feed for identification.
Logan, get your eyes patched in. Hesh, you too. Keegan, get the main heat shield open.
Visual feed is up. You're coming in clear.
Roger that, Scarecrow. Send your traffic.
Give us a look at the main unit. You're looking too high. Down a bit. Get one of the rods in view. Look for the rods. Right there, that's it. It's a kinetic rod delivery system.
Like the ones that took out San Diego.
Yeah. These are smaller, but there's a lot more of them. Definitely based on our Odin design. We need to find out how many they've built.
No właśnie, chciałem to powiedzieć, ale...
Good work, boys. This was a big find.
Chciałem dać im skończyć pierw i mi się
Arclight, Entire wing confirmed for bombing run.
Powiedzieli to za mnie po prostu.
Total coverage is go for effect. Drop everything.
Let's move.
Copy, Scarecrow. Genesis confirmed. eighty clicks out, six minutes, en route for full effect.
Arclight one one, one two, and one three. Target Romeo and Birdhouse. Arclight two one, two two, and two three. Target Cooper, Dixie, and Tango. Pattern bombing, absolute coverage. Merrick, find any data that can give us a bigger picture of their progress, then get out of there. You have an entire air wing en route to level the whole complex.
Copy that. Kick, you got that? Arclight's en route. This entire factory's gonna disappear very soon.
Copy.
I tak sobie produkują takie Odiny tutaj.
This is it. Find the data quick. We need to move.
Spodobała im się ta broń. Nasz Odin w sensie spodobał im się i kopiują sobie.
Looks like manufacturing data. Satellite's labeled as twenty-four. How many are there? There's encrypted data here. Appear to be launch events, dates, predictions. I don't understand. Have they launched these?
Merrick, we've got movement out here. Lots of it. Grab the data and get out of there, now!
Ale nam wyjazdu zrobili.
Stay down! Hold this position! Scarecrow, we're pinned! Can we get a hold on Arclight?
Uhuhu.
Negative. Arclight is twenty clicks out past P N R. Genesis cannot be diverted.
Trochę wytrzymali są.
Shit! We do not want to be here! We've got more incoming!
No i ten auto aim.
Okay, we blind them and move!
Nie drażni. Po prostu.
Ready smoke! Smoke ready! Smoke ready! Pop smoke! Smoke out! Smoke's out! Go to thermal! Move forward, go! Clean house! We need to move! Three more E K I A!
Ej, na termowizję czterysta F P S-ów.
Get down!
Co jest? Ej, co się stało? <laughs> Ej, tak się podjarałem tymi F P S-ami, że szkoda gadać. Ale w sensie nie wiem, czy to przez to, że... Ej, teraz też mam trzysta F P S-ów, a nie mam tego. Ja nie mam termowizji.
Hold this position! Scarecrow, we're pinned!
Co jest?
Can we get a hold on Arclight?
Co się stało? Czemu mam tyle F P S-ów? Normalnie miałem sto.
Negative.
Jeszcze przed chwilą też miałem sto.
Arclight is twenty clicks out past P N R. Genesis cannot be diverted.
Teraz nie wiem, chwilę temu odpaliłem termowizję. Nie wiem, nie wiem właściwie co się stało.
We've got more incoming!
No, na termowizji bez kitu mam pięćset F P S-ów, no. Mam licznik odpalony na, na, na live, czy live licznik, że tak powiem.
Okay, we blind them and move! Ready smoke! Smoke ready! Smoke ready! Pop smoke!
Normalnie po sto F P S-ów miałem, nie wiem, czy to przez to, że taka zamknięta przestrzeń tutaj jest. Oj, sorry.
Go to thermal! They can't see us! Take them out!
Autentycznie, aż się już dużo lepiej gra, bo się płynnie gra teraz.
Two down!
Dobra. Powiem wam, że te F P S-y kaleczy mi oczy strasznie. Granat chcę. Uj! <laughs> Ale poleciał kolega. O! O fuck, dostałem flashem. Nie widzę nic. Help me. Gdzie Jezus Maria. Nie no, ci tarczownicy. Najpierw tych z góry sobie zabija. Potem rzucił tego granata. Znaczy, bo ja chciałem generalnie strzelić, nie? Ale misklika zrobiłem. No przecież jak ja mam go zabić, no? Granatami jedynie, ale no granaty jest wyrzuciłem się z granatów wszystkich. To jest ten problem właśnie. A ten dostał po dupie? Dobra. Udało się go dorwać, zanim się odwrócił. Goddammit. Oni też granaty rzucają. Dobra. Ja wolę termowizję, bo widać ich przynajmniej dobrze. I F P S-y są. Dobra, weźmiemy sobie C B S a. Bo pistoletem to ja i tak nie strzelam, a tu mi się pestki powoli kończą już. Dobra, można zdjąć noktowizor. Odsuń się, bo tu uniki robię. Triki na trzepaku. Triki na dywanie w sensie. Ej, bez kitu czterysta F P S w tym pomieszczeniu. Ta misja mi się podoba, jak tyle F P S ów jest, to spoko. Chyba coś się naprawiło, nie?
One, two, three! Stay out of the spotlight!
Przeciwnik, przeciwnik, dobra. Czy nasz w sensie. No, czy oni to tyle to pomagają, że można w sumie uznać, że to przeciwnik. O, odsuń się. Właśnie, kurde, mnie tu blokuje.
No. Ale aż się przyjemnie gra, kurczę, jak tyle F P S jest.
Kick, where are you? One minute. We don't have a minute. Get to cover!
Ja uczyłem chłopa. Tym P M-em to nie, niełatwo się strzela na taką odległość.
Stay down! Arc light starting! Where's Kick?
Zaraz przyjedzie, spokojnie, daję mu trochę czasu. No właśnie.
Trailer, go, go, go!
Oj, czekaj, ta chłopaki. Dobra. Dało się. Albo nie. Ej, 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 ogarnij się, człowieku, ty nie strzelaj tak do mnie. Dobra. Jezu, wybuchy, eksplozje. Dzieje się, dzieje się w tej misji. Epilepsji idzie dostać normalnie. Jezu, trafić wam. Ale kieruj się prosto tym samochodem, bo trafić nie mogę.
We destroyed number twenty-four, but where are the other twenty-three?
Well, there ain't gonna be a twenty-fifth. J S O C will give us our next steps. Time to head home, boys.
dwadzieścia cztery aż. Takie Odiny zrobili. Boże ludzie. Boże. Tak, najszybciej zakończyć tą kampanię i zniszczyć te wszystkie Odiny. Dobra, słuchajcie, to na tyle w tym odcinku oczywiście. Jeżeli materiał się spodobał, standardowa kwestia.
Our worst fears are confirmed. The Federation has reverse-engineered a space weapons system from the wreckage of a...
Eee, <laughs> wiecie co robić. No i co, to tyle w tym odcinku. Także dzięki za uwagę. Do zobaczenia w kolejnym już o godzinie osiemnastej. Na razie trzymajcie się i cześć.
How long until it's up?